Witam panowie. Niedzielne gonienie ptaków. Ale wyszły, kurde, nie wiem, czy coś będzie widać. Ciemne tak dują. Nie wiem, widać? Kurwa, ich sam nie widzę. Tu. <laughs> Tu są. Ale poszły. Na maksa przybliżone jest. A nie wiem, czy widać. Tak ciemne chodzą. I tylko kukurydza i pszenica. Żadnych specyfików nie daje tym gołębiom moim. Nic nie daje. Jak u niektórych półki trzeszczą od jakiejś chemii. U mnie gołąb nigdy chemii nie widział i o, jak chodzi, nawet nie wiem, czy widać te gołębie. I tak godzinę chodzą. Żaden gołąb nie miał żadnej chemii, nie szczepione. Kał o. I nikt mi nie powie tam, kurde, że gołąb jakiś tego, że coś mu tam nie dasz i nie będzie latał. Nieprawda, panowie. Zdrowie, szmata i gołąb chodzi. Chodzi ptak. <coughs> I na samej pszenicy i kukurydzy. Tak samo jak lotowałem te gołębie, nie wiem, nie widać ich pewnie. Jak lotowałem te gołębie, ja nic im nie dawałem. Żadnej mikstury, nic nie szykowałem tym gołębiom. Było tylko podawane te same. Kukurydza i pszenica i woda. No elektrolit daję do wody, tam jakiś czosnek daję do wody, no to wiadomo, o, jakiś ocet tam, yy, ten. A tak one, one nawet nie szczepione ani nic. Ja <coughs> nigdy nie miałem problemu. Druga sprawa to zbieranie. Ja mam swoje gołębie, a jak się zbiera cały czas jakichś rynków, nie wiadomo co, no to wiadomo później jak to się wiąże. Nawet nie wiem, czy te gołębie widać. Chodzą tam.
I panowie bez niczego. Wczoraj taki wiatr był. Godzina czasu. Też ptaszki chodzą. Te gołębie moje, tegoroczne młode, one dwadzieścia kilometrów w linii prostej zrobiły w tym roku. I ja ich nie szprycowałem tam przed lotem. Nie wiadomo co nie dawałem. Po prostu jeżeli gołąb zdrowy, lotny, to mu nic nie trzeba. Żadnej chemii tam kurwa w niego pakować ani nic. Kiedyś się karmiło samo pszenicą tam kurde gołębia i on pszenica, jęczmień. To szło jak nie wiadomo co. Pozdro. Pozdro z Olecka, panowie. Nie będę tutaj już się wychwalał ani gadał, bo zaraz skomentują nie wiadomo co. A ja se tam tak oganiam ptaszki i chodzą. <clears throat> I wracają z lotów i chodzą. Pozdro.